Gotta feel it, gotta know it. Close to the flame. Wanna see it, wanna flow it, like Icarus shame. I think you know what I'm talking about.
Wiecie Państwo o tym, że nie było doskonałych warunków do naśnieżania. Nam udało się naśnieżyć te najbardziej ulubione trasy. Czerwoną, niebieską, pole szkoleniowe i codziennie mamy masę ludzi, którzy uczą się jeździć na nartach, doskonalą swoje umiejętności, a niektórzy naprawdę jeżdżą fantastycznie. Czynna jest najbardziej ulubiona czerwona. Jeździmy na niebieskiej, jeździmy na polu szkoleniowym. Niewiele brakuje, żeby dośnieżyć różową. Czekamy na mróz, dosypiemy resztę. Kilkaset osób jeździ na nartach, doskonale się bawi, uczestniczy w konkursach organizowanych przez instruktorów, przez DJ-ów. Przed chwilą zjechał piękny szpaler narciarzy z pochodniami przy wygaszonych światłach. Wrażenie było naprawdę imponujące. Pali się ognisko, będzie jeszcze pokaz fajerwerków i muzyka na żywo z DJ-ami. Naprawdę fantastyczny Sylwester, zdrowy, na świeżym powietrzu, w cudownej atmosferze. Wszystkim narciarzom, wszystkim naszym gościom życzymy oczywiście szczęśliwego nowego roku, żeby nie zabrakło nam śniegu, a wszystkim tym, którzy słuchają Suwałki 24, żeby przyjechali do nas, rozpoczęli przygodę z nartami, a jeżeli już jeżdżą, żeby się tu doskonale bawili.
Jak się pani bawi?
Świetnie, dopiero przyjechałam, zaraz się wybieram na stok.
Aha, jak warunki dzisiaj śniegowe?
Coraz lepiej, trochę pada, trochę deszczu, trochę śniegu, ale mam nadzieję, że zamieni się to w śnieg. I że pojeździmy i że będzie ciekawie.
No, przyjechaliśmy z okolic Łomży, ze Stawisk.
Bardzo miło. Jak się pani dzisiaj bawi?
No, fantastycznie jak co rok.
A czego chciałaby pani życzyć wszystkim w roku 2015?
No, wszystkim życzę zdrowia, tak samo i sobie. No i żeby wszyscy tu przybyli, zobaczyli, jak tu pięknie i zdrowo.
Przyjechaliśmy spod Warszawy, ja jestem z Tłuszcza, moja małżonka z Wołomina. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Centralną Polskę.
Jak widać, warunki dopisały. Niestety teraz troszeczkę deszcz pada, przeszkadza, ale jest bardzo sympatycznie. Mroźno, ale ciepło.
Niczemu to nie przeszkadza.
Jak się pani dzisiaj bawi?
Super, ale jestem bardzo zmęczona. <laughs> Czekam do północy.
Czyli było jeżdżone dzisiaj?
Tak, na Małej Górce. <laughs> Jutro spróbuję swojej siły na niebieskim szlaku. Dzisiaj pierwszy raz jestem na snowboardzie. Próbuję swoich sił.
No to bardzo ładnie, gratulujemy. A czego chciałaby pani życzyć w nadchodzącym roku?
Zdrowia, szczęścia i czasu na odpoczynek, żebyśmy nie żyli tylko pracą, ale mieli czas właśnie na narty, na podróże, na spełnianie marzeń.